Dzień dobry Pani Doroto, witam Panią serdecznie. Pyta tu Pani o pracę, o stałą pracę. Kiedy tutaj się uda pracę znaleźć, w którym miesiącu? Opa, opa, opa. Kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Proszę Pani, więc tak. Wie Pani na pewno, jeśli chodzi o karty Tarota, że karty związane z pracą, z pieniędzmi, to są karty denarów. Czy tu Pani widzi jakiegoś denara? No niestety nie, ale, e, ale mamy asa kielichów. Asa kielichów przy królu kielichów. Wygląda na to, że ten czas do końca roku byłby dobry, jeśli chodzi o Pani stan emocjonalny, o emocje, o rodzinę, a takie uporządkowanie spraw. To tu może być jakaś taka oferta uczuciowa na przestrzeni trzech miesięcy dla Pani. A natomiast ten as kielichów może również oznaczać dobrą ofertę dla Pani, jakąś propozycję od człowieka, który do Pani wyciąga pomocną dłoń. To nie, nie wiem dlaczego, ale to mi się nie kojarzy z jakąś pracą na etacie, z takim od ósmej do czternastej. Propozycja jest. A co Pani z tym zrobi? No to myślę, Pani decyzja tutaj. Pokazane są rozmowy, oczekiwania na rezultat, tak? Rozmów do decyzji. Czyli to, co by Pani tutaj jakby otrzymywała te propozycje, może ona, one do końca nie będą spełniać Pani oczekiwań i może stąd tutaj jakiś brak tych kart takich ziemskich, denarowych, tak? Czego dotyczy as kielichów? Paź mieczy. To są młodzi ludzie. Czy Pani byłaby w stanie korepetycji udzielać? Na przykład?
No kurde, no w ogóle tu jest as kielichów, as buław, koło fortuny, czyli cały ten do końca czas, do końca roku, on powinien obfitować w takie losowe zmiany dla Pani, czyli sam los podsuwa Pani e, możliwości, propozycje, rozwiązania. Pani musi zdecydować, czy Pani coś bierze, czy nie bierze. No tu jeśli ta propozycja, tak jak powiedziałam, no coś takiego związanego z korepetycjami, z młodymi ludźmi może, bo mi, no, no bo tylko, no raczej nie sądzę, żeby się w Pani e, młody chłopak zakochał, no, no nie, raczej nie. Tylko poruszamy się tutaj w kwestiach pracy. No wykładam, wykładam, wykładam i nic mądrzejszego mi się nie udaje powiedzieć, oprócz tego, że cały czas o Pani emocjach te karty mówią, a ja je proszę, żeby mówiły o pracy, no. A one swoje. A one swoje. Praca. Czy Pani będzie miała pracę do końca dwa tysiące na etacie? Nie, to nie będzie etat, no. Jakaś działalność swoja. W, w tym jest e, sukces. W tym, że Pani działa sama. A na etacie to nie. Dziękuję bardzo.